No i popatrzmy, zadanie dziewiąte. Mamy policzyć iloczyn takiego czegoś. Co tu jest ważne? Pamiętasz, że jak mamy taki zapis, jest f od x, czyli ta liczba w nawiasie to jest x. Więc f od minus trzy to znaczy poszukaj, jaki y przyjmuje ta funkcja dla x równego minus trzy. Tu mam minus trzy, lecę, tu mam ten punkt, patrzę, tu jest minus dwa. Czyli mamy minus dwa, czyli będzie minus dwa razy coś. Kolorek zmienię, zero. Tu mamy x równy zero. Szukam, gdzie jest funkcja. Funkcja jest tu. Czyli f od zera równa się jeden. No i kolejne. Co tu mamy? F od cztery, czyli x równa się cztery i patrzę tu. O, co mamy na y? Czwórkę. Czyli f od cztery równa się cztery. Czyli minus dwa razy jeden razy cztery równa się minus osiem. Odpowiedź B jest odpowiedzią poprawną.